Super Mario Maker? I to dwa? U mnie na kanale? Nie no, już kiedyś nagrywałem Super Mario Maker dwa bez przesady. Dobra, gramy dzisiaj w Super Mario Maker, gramy dzisiaj w Super Mario Maker. Gramy dzisiaj sobie w Super Mario Maker dwa. Postanowiłem, że sobie wrócimy, bo dawny odcinek był chyba jakieś kilka miesięcy temu. Zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję, komentarz z hashtagiem Mario. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Jeżeli tak, to tak jak mówiłem, zostaw łapkę w górę. Lecimy, więc lecimy do play i przejdziemy sobie jakieś Cursed Worldy, jakieś takie fajne, fajne, takie fajnowate miasta. Już nie pamiętam w ogóle, jak to się gra. To się szło Endless Challenge chyba. Coś takiego. Chyba że Cursed się szło. A, Easy. Pójdziemy sobie na normal może? Na normalu będą takie normalne mapy, chyba że znowu się coś zbugowało. Hej Mario, siema, idę w przygodę. Dobrze, do zobaczenia. A po co ja tak w ogóle idę w przygodę? Zawsze w Super Mario Maker było dwa, jeden. Było coś takiego, że porwali księżniczkę. Właśnie dlatego idziemy się pojedynkować z Bowserem i nagle się coś nie wypaliło. E, jakieś japońskie, oh my god, nie, nie skacz. Ja pewnie zaraz skoczę na samym początku. Mamy dwa... piętnaście sekund. Dobra, zjeżdżamy. Pop! Dobra, nie możemy, nie możemy zjeżdżać, ale szybko. Szybko. Masakra, jakie to jest ciężkie, no. Trzy sekundy, dwa, jeden. O! O! Udało się! O, uwaga! Hejtazz time! Oczywiście, że Hejtazz time, bo Hejtazz jest najlepszy! Kto takie uważa, możecie zostawić komentarz dlaczego. A jak uważacie tak, to zostawcie komentarz i łapkę w górę. I lecimy dalej do naszego pięknego Maria. Mamy pięć żyć, tak. Ciekawy jestem, czy jak troll. O, już mi się to podoba. Już mi się to podoba, troll. Będzie naprawdę super. O, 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 patrz. Patrz, już nie trafiłem. Ale troll! Nie wytrzymam, ty. Patrz, o! O nie, gdzie ja to wyrzuciłem? O Jezu, no i umarłem, no. Nie, no co to jest za troll? Czekaj, muszę ich zniszczyć chyba. Chyba wiem, jak ich zniszczę. Patrz, muszę ich zniszczyć tak, patrz. Jestem sobie tu. Patrz, patrz. Patrz i dobra, i patrz to. Patrz. Ale ich zniszczyłem. O nie. O nie, no spadł na mój łeb. No dobrze, to już w takim razie nie będę sobie tych króliczków tutaj brał. Tylko pójdę sobie normalnie do tych monet tutaj, bo wyglądają bardzo smakowicie. No nie, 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 ta mapa nie jest dla mnie. Mi się wydaje, że powinniśmy zrobić inną mapę. Dobra, ja chcę przejść. Jak to było, że się poddaję? Dobra, chyba, chyba nie mam innego wyboru. O! Dobra, umrę sobie jeszcze jeden raz, że może przejdę ten... O, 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 teraz. O, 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 super, super. Fajnie, fajnie. A! O! O, trzeba uważać na tą bombastic. Dobra, idziemy, idziemy i tutaj wejdziemy w drzwi. O, super. To ja się wracam w takim razie. Jest sens zwracać się? No nie, no gdzie ja spadłem? Ja jestem totalnym noobem w Mario. O nie. O nie. Już strzelają. O. Lecimy, let's go! Może to będą jakieś prawidłowe drzwi. Ej, patrz! Co jest? Oh my god! O! Nie, no nie, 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 nie. Zacznijmy jeszcze raz. Może teraz nam się potwarci i nie będzie czegoś takiego i będzie normalna giera po prostu. Powa Mario. Może jakieś takie normalne poziomy by się dali, <laughs> tak jak sam wskazuje poziom normal. Un classico. Stworzył to Amex- Amerykanin, a... Dobra, un normalo. Zobaczymy, czy to jest takie normalo. O, mamy już grzybka, którego nie złapałem, oczywiście. Ty, wygląda to całkiem normalne, ale są pozory. Pyk, okop. Pa, pyk. Patrz, pyk. Dobra, chyba, chyba tu nic więcej nie ma. Możemy iść dalej. Tum, tum, tum. O, już się muzyczka skończyła i zaczęła się robić tak... O, tam nie wejdę. O nie, tam jest kwiat. Beznadzieja. Dobra, i co tu nas prowadzi, ty? A, tu nas prowadzi. No to jest bez sensu. O, dobra. O nie! O, szybko. Uf. No co to jest? Jaki to jest normal? Jaki to jest normal? Dobra, ja stąd wychodzę, ty. Nie można quitnąć? Więc przechodźmy to jeszcze raz. Może... Na... Może tak umrzemy? La la la, fajna muzyka, fajnie gra, wszystko fajnie jest najlepszy. A Mario biegnie se, nie umrze chyba zaraz. Chciałbym zobaczyć to, że Mario nie umiera. Coś tu się dzieje. Ne, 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 ne. O, udało się, patrz. Patrz, jaki jestem mastermind. O nie, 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 nie. Czy właśnie spadłem? I kolejki spadły. I co teraz? Tu jest jeszcze jakaś kolejka, dobra. Biegniemy sobie niczym strażak. To ich zaboli? Oczywiście, że nie. No nie, no, oni rzucają tymi kostkami. Dobra, sprint. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. No nie, no tego to w ogóle nie rozumiem. Jak ja mam to zniszczyć? I on zniszczy całą celę, ty.
Jezu! Nie! Nie, tego się nie da przejść! To nie jest, to nie jest normalne! Czy Mario idzie na przygodę? To był dopiero pierwszy level, nie? To był dopiero pierwszy level! I to jest dwadzieścia razy gorzej. Skyline. Zaraz zobaczymy, czy twój poziom jest taki super! O! Coś normalnego, pa! Hajs! Tu, tu, tu. Ej, ej, pa! Patrz, patrz, ale monet. O! Oh my god, nie złapałem. Ej, jak tu się latało, bo ja nie wiem. O, tak się latało. Dobra. Tu, tu, tu. O Jezu, a ja nie wiem, gdzie dalej mam jechać, ty. Dobra, tutaj. Pa, pa! Tutaj coś wskazuje, dobra. Nie tak, nie tak, Mario. Nie tak, Mario, tak to na pewno nie. Dobra, tutaj musimy walnąć. Co? Albo tutaj musimy. Też nie? Dobrze, dobrze. Tutaj musimy iść, tu nas wskazuje autor. Nie, no co za oszust!
Oh no!
Co za cheater stwórcy, ty! Skoro tak, to sobie nabijemy level upa. Skoro twórca nas orał z życia, tak ja sobie ornę, kurde, życie stwórcy tej mapy. Yy, tutaj mamy wejść, tu się wygląda jak jakaś podpucha, ale okej, wchodzę, no nie mam innego wyboru. Co jest? Jezu, nie! To ja po prostu nie wierzę, ty. Ty, nie! P, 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 p. No, mamy trzy serduszka, ale możemy sobie przynajmniej tak nabijać stary... O! O, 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 dobra. Lecisz na niego? Nie trafiłem go? Dobra. Pyk! Łusz! Szybko na niego, gdzie on jest? Tu jest. Ty, jak ja go nie trafiłem? Nie! Nie, Mario! Nie! To twoja głupia piłka. Udław się nią. Pyk! Ej, bo ja tak mogę. Patrz. Ale go zrobiłem. Pyk! Pyk go! Pyk, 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 pyk. O nie, o nie, i co teraz? O! Jest, udało się! Wchodzimy! Na razie, panie smoku. No, halo, chcę wejść. Dobra, udało się, dobra, wchodzimy! O, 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 pap! No! Uwaga!
Oh yeah!
Hejtazz time! No i wygląda, bardzo proszę, kurde, kto tu wygrywa? Ja? Ja? Ej, on wygląda jak juniorski trochę. Ty, pozdrawiamy juniora w takim razie. Go, go Power Rangers, <laughs> to był dopiero pierwszy poziom, nie? A Hejtazz już prawie zrage'ował. Mamy trzy życia, ja nie wytrzymam. Ja na easy mam tam chyba z pięćdziesiąt żyć i jestem prawie przy siedemdziesiątym poziomie. A to jest normal. O, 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 moje ulubione, pa. Pip, pip, Co to jest zaś to Mario? O, patrz. Ja, ej, gdzieś skąd to pamiętam? Pyk, o. Ja skądś to pamiętam, nie? Ja skądś to pa... O, super. Nie, to ja wolę to Mario. Ja wolę to Mario. Mario, co się skacze po główkach, stary. Tych bażantów. A nie, on, stary, je podnosi i rzuca jak jakąś szmatką. Aha. Dobra, dobra, rozumiem. Rozumiem, po co to było. Rozumiem, po co to było! Bażanty tu są wszędzie, ty. O, o! Daj to. Daj. O, dobre. Dobra, kolejne. Wchodzę. Wchodzę. Kolejny poziom. O, o. Klucz. O nie, co się dzieje? Jezu, jakiś potwór tu wyskoczył. Ja nie wytrzymam. Ja, ja po prostu nie wytrzymam. Skakuj, Mario, szybko. Ten potwór tu będzie? Chyba nie. O nie, jest tam! Chodź szybko. Nie chcę mieć z nim nic do czynienia. Dobra, wiesz, y, będę miał grzyba? Będę miał, dobra. Giń! Dobra, umarł, prawie. Tędy. No i jego też mogę w sumie podnieść? Ty mogę! Pyk! Ale spadł. Dobra, to jest, tędy nie mogę. Czy mogę? Nie mogę, patrz. Niestety klocki... A, po to był żółw, dobra. A skąd ja mogłem wiedzieć? O! Jezu, ile tu mi daje grzybów. Losowo generowany grzyb mocy. O! Oh my god! I co ja mam teraz zrobić? Skok! Oh my god! Oh my god! Co to jest? Szybko! O, okej. O nie! O, ale to było łatwe. Jakaś buzka przeznaczenia. Dobra. Ty, fajne te poziomy. O kurde. O kurde! Jeszcze? Ile tego? Ja już nie chcę. Dobra, chodź tam, chodź. Oh my god, co to jest, ty? Co to jest? Ja nie wytrzymam po prostu. Jezu! Dobra, chodź, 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 szybko. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że będzie prawo autorskie. A, chodź, ja muszę żyćko zdobyć. Jest! Mamy dodatkowe życie. Ej, nie ma hejtazz time. Dobra, hejtazz time. Ile byśmy mogli sobie jeszcze przyjść z mapeczek? Tak chyba z pięć mi się wydaje. Pięć jeszcze byłyby okej. To jest japoński jakiś, nie rozumiem. O, o kurde. Japończycy. No nie, nie, to co? co? Ja umrę teraz, patrz. O!
Moja ulubiona ten soundtrack z Mario. Nie!
Oh no!
Co to za wybieranie? Dlaczego jakieś wybieranie jest na normal? Aha, mogłem coś takiego zrobić, patrz. Ciekawy jestem, czy ten, czy ten portal tam prowadzi mnie do wyjścia? Czy do zguby, stare, jak te kolce. Mario idzie sobie do góry, wchodzi w teleporter. Oh my god, co to jest? Zaraz normalnie postam się. O Jezu, co to się stało teraz, ty? Co to się stało? Nie, <laughs> nie. Co to jest? No nie, wytrzymam zaś. Teraz masz tak, muzykę. Tu, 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 tu. I teraz wymyśl sobie. Dobra, idziemy tędy. Idziemy tędy, ja nie wytrzymam po prostu. Dobra, u. Mam niebieską rurę. Czyżby to było oznaka... Oznaka głupoty, stary, czerwona prowadziła.
Oh no!
Tu był czerwony chyba. Tak, dobra, wygrałem. Wygrałem. Czemu nie mogę tu wejść? A, bo tak musiałem, dobra, wejść. Dobra, dobra. Wygrałem! Jest, uratowałem się w ostatnim... O, uwaga!
Oh yeah!
Hejtazz time! Nie powinno być takich poziomów w ogóle na... Jak to się mówi? Na normal, bo patrzcie, to jest normal, stary, a tu jest jakieś wybieranie, stary. Tu szybko możesz stracić wszystko, iść do domu, stary, spać. O, o, Niemcy. To junior chyba, to junior. O, super, kolejne wybieranie, to mi się podoba. Ej, nie mogę wziąć tego grzybka. Ej, jak ja mam to wziąć? Nie rozumiem. Jak ja mam to wziąć? A. Nie, nie rozumiem. Nie, no to jest tak specjalnie zrobione po to, żeby umrzeć i zresetować, mi się wydaje. Wiecie, co zrobimy? Patrzcie to. O, jeszcze tu przechodziłem trochę, dobra. Continue w takim razie. Ty, i tu mi szło lepiej. Q-power. I tu mi szło tysiąc razy lepiej, ty. Ja nie rozumiem, jak ludzie robią te... Nie no. Dobra, serio, fajnie, fajny level, no. No, już miałem te jedenaście żyć. Fajnie było ogólnie, nie? Dobra, ja się tu chowam. Jezu, jak ja mam to zrobić? Jezu! A, a, no nie, to tylko się nie da przejść. Tu jest trylion stary obywateli polskich. A! Nie zabijcie mnie, uff. Pyk! Pa! Kręgle! Wszystkich zgniotło, dobra. Tylko najgorsze jest to, że tu latają te ognie, nie? O! No nie, no nie, jak to mnie dotknęło, stary? Nie, no co tu się dzieje? Stary Bowser mnie atakuje! Nie, no <laughs> Bowser! Bowser, jak mogłeś? Dobra, niech on sobie postrzela. Nie no, fajnie. Lecę!
Nie no, Bowser! Po co? Jezus Maria, tu mi się wydaje, że tu nie można czekać, stary. Tu nie można czekać. Jeszcze spadają nawet. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy! Jezu! Lecimy jakiegoś lepszego kwiata, proszę. Nie no, jak ja mam tu przejść? Ty, co, co to jest? Jezu, oni idą za mną. Wchodzę tu, nie wiem gdzie. Boże, paca, paca, ta, paca. Idę dalej. O nie! Jezu. A! Ja uciekam. Patrz to! O! Ale było blisko śmierci, ty to widziałeś, stary, bo Mission Mario Impossible. I trzy życia dodatkowe. Dobra, odrabiamy, odrabiamy, odrabiamy. Bo ja to jestem mistrzem Mario, nie? Ogólnie ja, się, ja u juniora jak grałem, to ja przewalałem, ale ja udawałem po prostu, żeby junior się nie odpalił za bardzo. O Jezu, kolejny Japończyk, ale mnie głowa boli. O Jezu, chyba zaraz wymiotuję. O, super. O! No szybciej spadać. Tele, tele, siema, siema, stary, co tam u ciebie? Elo. O Jezu, oni rzucają, stary, ja nie mogę, co się dzieje? Chyba oszaleję. Dlaczego ten pies tutaj? Jak ja mam to przejść?
Five minutes later.
Nie no, chciałem być sprytniejszy. Czekajcie, odsunę tylko myszkę. Ja pierdolę. Ale... <laughs> Psycha siada. Dobra. Rzucił młotkiem. Jak ja zaraz rzucę młotkiem, to rozbiję coś, stary. Dobra, nie dotkniesz mnie. Nie zdążyłeś? Dobra. Nie! Bardzo dobrze, że przegrałem. Przynajmniej ominę taki głupi level. Dobra, gramy. Gramy. Nie śpimy, gramy. Trzeba przejść trochę levelków, no. zero zero. Tej po tej mince mówi tak. To jest taki level, którego nie przejdziesz. <laughs> Po co go tworzysz? Nie no, patrz, co tu się dzieje. To jest jakiś totalny chaos. O! Nie przynajmniej... Nie, nie wyskakuj! Nie wyskakuj! Pyk, pyk, pyk. Możemy przynajmniej rozwalać, stary. Co? Masz coś do mnie? O ty kurdno, kurde gnoju. Nie udało ci się umrzeć. Nie no, co tu trzeba zrobić? Pyk, pyk. Kto ma klucz? Jezu, gdzie tu jest klucz? Nie no, tu gdzieś musi klucz, stary, być. Dobra, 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 poczekaj, poczekaj. Tu gdzieś na dole. Tam on jest. Stary, jak ja mam tam... Nie no, stary wszedł w to! Ukradł mi samochód. Nie. A! Da się go jakoś rozwalić? Da się, to jest jakiś boss. Ja, ja, chodź. O my, my, my god. To był spawn. O, rozwaliłem coś. Oh my god.
Przecież to było tak niebezpieczne, stary. Patrz! Jest! Zdobyłem życia. Co jest? Jezus Maria, to to gada. To gada. Ja zaraz nie wytrzymam, stary. To było tak, żeby mnie... O nie. O nie. Ja nie ufam temu twórcowi. Oh my god, tu coś zaraz wysko... Jezu, nie wiem, gdzie jestem. Tak! Jest! Czemu tu się całe tło rusza, ty?
Oh yeah.
Widzicie to samo, co ja? Całe tło się rusza. Znaczy, ikony i chat się nie rusza, tylko tło się ruszało. O mój Boże! O mój Boże! Zrobiłem rekord świata! O! Junior będzie taki zazdrosny, on będzie taki, taki zazdrosny, że on aż zje kebaba, stary, bez mięsa na ostrym. O mój Boże, zrobiłem rekord świata! Na tym poziomie! Babciu, czy jesteś ze mnie dumna? Ale jestem dobry! O mój Boże, to jest poziom typu nie przejdziesz, po co? O Jezu, trawa się podnosi. O Jezu, on tu musi dać. O mój Boże! Aha, i co mam teraz zrobić? Ej, tu jest pieniądz. Ej, co mam zrobić? Utopię się. What the hell? Tam coś jest, patrz to. Zobacz wideo Mario. Zobacz wideo Mario, szybko. Patrz. Zobacz. Oglądaj wideo. O my god, gdzieś weszłem. O! W końcu coś normalnego. Pyk! O nie! O Jezu, ja na tym nie mogę. Oj! A! Jezu, prawie umarłem! Przez moją głupotę. Aha. Nie o to mi chodziło. Dobra. Oh my god! Zobacz wideo, jakie to jest trudne! Oh my god, super. Oh my god! Ty, to jedę dołem. Oh my god, co to było? Co to jest? Iść tu? Idę tu. Ja idę tutaj. Ja idę tutaj. Zobacz wideo. dziesięć monet. Oh my god! Oh my god! Oh my god, trafiłem. Gdzie ja jestem? Co to jest? Jezus Maria, ja się boję. La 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 la. O! Ale nie dotknąłem ich. Oh my god! Super, bardzo fajnie. Zaraz umrę, patrz. Zobacz wideo. Oh my god, co to jest? Ty. Nie, co to jest? Zobacz wideo, jak, jak Hejtazz umiera. No dawaj mi liść! Ty, skończyły się liście chyba. O, jest liść, dobra. Ej, ja z tym nie mogę! A, dobra, patrz.
A! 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 Umrę zaraz. Utknąłem tu. Zaraz się może coś otworzy. Poczekaj, patrz. Tutaj, dobra, muszę się zabić, ty. O, dlaczego to jest takie ciężkie? Zaraz nie wytrzymam. Dobra, da, da, da. Ja naprawdę dziękuję za taki dobry poziomek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Mario, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnych odcinków. Cześć i na razie!